Witamy.
Czołem.
Jesteśmy na SMC. Zgodnie z zapowiedzią jestem.
Bardzo jestem w związku z tym rad.
Fajnie, Tomek, że jesteś.
No ja jestem tutaj co tydzień, nie? To ostatnio ciebie nie było.
Mnie 2 tygodnie nie było, ale dzisiaj pokażę, na co mnie stać.
Na to czekamy.
Telefonu teraz.
To jest jeszcze raz.
To ja może do ciebie oddzwonię, bo udzielam wywiadu. Na razie.
Słuchajcie, jesteśmy tuż po meczu SMC. 18 luty, zgodnie z obietnicą pojawiłem się dzisiaj. Chciałem przeprowadzić z wami wywiady.
Pozdro dla ciebie.
Juras, Tomaj, Piotr. I co, słuchajcie chłopaki, jak tam dzisiaj po meczu wrażenia? Przede wszystkim
Powiem ci tak, bardzo się grał dobrze. Drużyna Harego ostro zacięcie grała z nami, ale było za dużo spin, więc ja proponuję zainwestować w sędziego.
sędziego. No właśnie, słuchajcie, dzisiejsza atmosfera była troszeczkę napięta. Jak to oceniacie? Czy uważacie, że to jest wejście w jakiś stan rozgrywek już takich, powiedzmy, bardziej...
Profesjonalny.
Ja
Tak?
Mi się wydaje, że to są rozgrywki profesjonalne.
myślę, że emocje emocjami, ale trzeba się skupić na po prostu kwintesencji koszykówki i robić swoje i grać, a nie przejmować się jakimiś spinami.
Jasne, jasne. Miałeś dzisiaj kilka ciekawych wejść, nie? Takich na zasadzie roll-upu, nie? Że dostawałeś piłkę, obracałeś się, powiedz mi, czy to jest jakieś zagranie wyuczone, czy trenowałeś to wcześniej, szykowałeś się na ten mecz specjalnie jakoś, czy...
Tak. Tego powiem ci, że cały czas jestem, wiesz, w kwestii przygotowań się, myślę, że no, kilka zagrań mi się wyszło, a myślę, że w przyszłości jeszcze poprawię skuteczność, będę jeszcze więcej punktował.
Juras,
Takie mam założenie.
Ja dzisiaj nie trafiałem.
ty jakie plany? Jakie?
Ja dzisiaj nie trafiałem, więc na następnej rozgrzewce pizgam same osobiste.
No, a słuchaj jeszcze odnośnie może takich sytuacji pozaboiskowych, czy uważasz, że zasady fair play są stosowane na tych meczach, czy jednak uważasz, że dużo jest takich, powiedzmy, akcji, gdzie ktoś mówi, że jest faul, a go nie było na przykład i co wtedy?
Uważam, że tak. To znaczy ja uważam, że my nie gramy ligi NBA. Nie jesteśmy zawodowymi graczami, nie zawodowymi koszykarzami. I uważam, że generalnie w momencie, gdy taki Grek mnie zbije do ziemi, że ja będę leżał, to to w tym momencie jest faul. Ale takie, wiesz, macanie po dupkach i te macanie po rączkach, to mi się wydaje, że nie musimy tego krzyczeć, nie?
No. Czy ty chcesz coś dodać jeszcze ewentualnie a propos tak?
Nie, dzięki.
Piotr, może byłeś faulowany dzisiaj?
Ja dziękuję.
Wiem, że miałeś jakieś tam, zderzyliśmy się głowami, tak? Miałeś tam...
Trochę mój nos ucierpiał, ale gra była ok.
Będzie okej? Myślisz,
Wnioskuję o sędziego, żeby nie było spin.
że pojawisz się na przyszłym meczu?
Jak najbardziej.
Tak? No to co?
Masz się czego bać.
No słuchajcie, za tydzień to będzie dokładnie kiedy? 26?
Bodajże tak.
Chyba 26.
Albo...
Najwyżej damy korektę na stronie. A propos kolejnego meczu, admin pewnie tam zadziała. No i co? No i się widzimy, no i gramy dalej, nie?
Tak.
Dzięki chłopaki za ten.
Dobra gra.
Dobrze się grało.
Powiedz mi, po tym meczu boisz się o swoje życie?
Powiem ci tak. Trochę się boję. Uważam, że niektórzy zawodnicy, kurwa, śmigają na dopingu. Nie jest to według mnie fajne. Według mnie gra, która była przedstawiana dzisiaj, nie odbywa się zgodnie z zasadami fair play. Dużo fauli nie powinno być faulami wygwizdanymi, kurwa, i rozpoczętymi przez drużynę. Według mnie nie powinno tak to wyglądać. Coś jest nie tak. Nie wiem. Nie jesteśmy w stanie ogarnąć sędziego, to jest na pewno. Aczkolwiek pewni zawodnicy przesadzają. Nie chcę wymieniać nazwisk, albo może wymienię. Stary, według mnie dużo, dużo przesadzają.
Ale <clears throat> powiedz mi, czy wynika to z tego, że naprawdę od ostatniego czasu uważasz, że możesz mieć z nimi na pieńku i przełoży się to na, powiedzmy, jakieś takie nagonkę na twoją osobę na tych meczach, że jednak będziesz częściej faulowany i tak dalej?
Tak, już zauważam to od kilku spotkań, stary. Jestem notorycznie faulowany.
Masz czerwone ręce po meczach?
Tak, czerwone ręce, zadrapania, stary. Mogę to wszystko pokazać, aczkolwiek nie chcę, gdyż wiem, że moglibyście mnie rozpoznać po moich rękach.
A powiedz mi, czy zgłaszałeś to jakiejś jednostce policji? Nie wiem, byłeś w tym u lekarza?
U lekarza? No nie, stary, to są zadrapania, no nie mogę, mogę to jedynie sobie wyjaśnić po boisku. Wiesz, o co chodzi po meczu, kurwa, na osiedlu, kurwa, gdziekolwiek. Przyjedźcie, kurwa, możemy sobie to inaczej wyjaśnić. Stary, no nie będę takich rzeczy mówił, kurwa, prostym osobom, kurwa, gdyż uważam, że co jest na boisku, zostaje na boisku. Nie będę się z tym ten, aczkolwiek uważam, że to powinno być wyjaśnione. Nie wiem, w jaki sposób, jak, stary, rzeczywiście, ta sytuacja mnie, kurwa, przeraża. Nie powinno tak być.
Mhm. A czego ci mogę życzyć?
Stary, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, kurwa. Co ci mogę powiedzieć, kurwa? Wiesz co? Życz mi, kurwa, żeby tak było, jak jest, kurwa. I żeby, kurwa, rzeczywiście, jeśli faulują, to niech, kurwa, niech się nie sapią, że nie było faulu, tylko był ten faul. I tego tylko oczekuję, tego mi życz.
Słuchajcie, małe sprostowanie, jak zawsze z mojej strony, 25, zgodnie z obietnicą gramy SMC Season Game.